Cześć, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym materiale chciałabym Ci opowiedzieć o tym, co się z nami dzieje, kiedy jesteśmy zakochani, co zmienia się w naszym organizmie i jak to wpływa na nasze zachowanie, na nasze myśli i na nasze emocje. Ta wiedza pomoże nie tylko określić Ci to, czy sam jesteś zakochany, ale rozpoznać, czy druga osoba również ma się ku Tobie. W tym materiale również chciałabym odpowiedzieć na pytanie, czy to zakochanie może trwać wiecznie, czym zakochanie różni się od miłości, a na koniec chciałabym opowiedzieć Ci o pewnych holenderskich badaniach, które mogą do góry nogami wywrócić całą naszą wiedzę o procesie miłości i zakochiwania się oraz dobierania się w pary. No to zaczynamy. Słuchaj teraz uważnie, bo co prawda będę mówiła o chemii naszego organizmu, ale ta chemia wpływa na nas w określony sposób i to, jak na nas działa, będzie dla Ciebie doskonałym wskaźnikiem tego, czy podobasz się komuś, czy też nie. Będziesz wiedział, na co zwrócić uwagę. Zacznę od tego, że nasza miłość lub też zakochanie rodzi się w naszych głowach, a dokładnie w naszych mózgach, po czym na koniec tego filmu tak naprawdę to stwierdzenie podważę. W naszych mózgach, dlatego że właśnie między innymi tutaj wytwarzają się hormony miłości, które następnie rozprzestrzeniają się po całym naszym organizmie i kiedy jesteśmy zakochani, to pewnych um, hormonów nasz organizm wydziela więcej, a um, pewne hormony są ograniczone. I tak, mamy więcej dopaminy. Jak zapewne kojarzysz, dopamina nazywana jest też hormonem szczęścia i kiedy zakochujemy się w kimś, kiedy spotykamy kogoś, kto jest dla nas szczególnie atrakcyjny, to jesteśmy radośni, to jesteśmy w euforii, to jesteśmy szczęśliwi i z naszych twarzy nie schodzi uśmiech. To dlatego, kiedy widzimy właśnie zakochaną osobę, to ona najczęściej ma chociażby malutki uśmieszek na twarzy, kiedy akurat nie wypada jej się uśmiechać, natomiast najczęściej ma po prostu takiego banana od ucha do ucha, nuci sobie jakieś radosne piosenki, uśmiecha się sama do siebie albo i sama mówi coś miłego do siebie, wspominając przy okazji osobę, w której jest zakochana. Ale oprócz dopaminy wzrasta też poziom kortyzolu w naszym organizmie, a przypominam, kortyzol jest hormonem odpowiedzialnym za stres, hormonem stresu. I w związku z tym, kiedy jesteśmy zakochani, to mamy symptomy podobne do symptomów, które mamy też w stresie, na przykład podczas pisania egzaminu albo kiedy mamy jakąś trudną sytuację na drodze. Każdy z Was indywidualnie wie, jakie symptomy u Was wtedy przeważają. Najczęściej u osób zakochanych są to spocone dłonie, jest to suchość w gardle, ale może być to też szum w głowie. No i kiedy jesteśmy zakochani, no to ten kortyzol sprawia, że jesteśmy też poddenerwowani, jesteśmy zestresowani. W związku z tym możemy nie być wcale tak bardzo śmiali wob- wobec naszej tej ukochanej osoby, kiedy ją dopiero poznajemy i szczególnie jeżeli jesteśmy jakimiś wrażliwcami, jeżeli jesteśmy nieśmiali, to możemy czuć się przy takiej osobie skrępowani. I nie do końca prawdą jest to, że kiedy komuś się podobasz, to ta osoba będzie wgapiać się prosto w oczy przez sto procent czasu, bo właśnie pod wpływem tego stresu ona może szukać każdego innego punktu w pomieszczeniu, który pomoże jej uciec przed twoim wzrokiem, dlatego że ona czuje się tak skrępowana. Obawia się tego, że zostanie przyłapana na tym, że się na ciebie patrzy. Z większym prawdopodobieństwem taka zestresowana, nieśmiała osoba będzie przyglądała ci się, ale z oddali, a nie kiedy stoi przy tobie i jesteście w jakiejś takiej na przykład rozmowie twarzą w twarz. Kiedy zaś będzie daleko, no to faktycznie będzie robiła wszystko, żeby przyglądać ci się, żeby cię zobaczyć, żeby nasycić swój wzrok twoim pięknem. Mamy wzrost dopaminy, kortyzolu oraz adrenaliny i dzięki temu, że mamy więcej adrenaliny, to możemy nie spać całą noc i myśleć o naszej ukochanej osobie. I to jest wspaniałe uczucie, kiedy wiemy, że ta miłość jest odwzajemniona, natomiast kiedy towarzyszy temu wszystkiemu niepewność albo zostaliśmy odtrąceni, no to taka noc może być upiorna, zwłaszcza jeżeli towarzyszą jej namolne myśli, obsesyjne myśli o tym drugim człowieku. I to jest bardzo prawdopodobne, dlatego że kiedy jesteśmy zakochani, to spada serotonina i to właśnie sprawia, że pojawiają się w naszym umyśle takie trudne myśli. Cały czas zastanawiamy się, co by było gdyby, co ona by zrobiła, gdybym postąpił inaczej, co by powiedziała, gdybym zrobił coś innego. Różne scenariusze rozważamy i to ma swój plus, bo dzięki temu tak naprawdę ten obiekt jest cały czas w zakresie naszych zainteresowań, a to zwiększa prawdopodobieństwo na naszą reprodukcję i dlatego tak się czasem właśnie niestety męczymy. Oprócz tego u kobiet wzrasta też poziom testosteronu i to sprawia, że kobiety stają się bardziej agresywne.
Ale to nie objawia się wcale tym, że one stają się jakieś krzykliwe, że mają ochotę się z tobą kłócić czy bić. One są agresywne w takim sensie, że są bardziej otwarte, są bardziej do przodu, nastawione na to, żeby zrobić jakiś krok, żeby się trochę otworzyć. I jeżeli wiesz, że dana kobieta na co dzień jest dość spokojna, być może wycofana, że nie jest za bardzo wylewna i nagle obserwujesz, że ona się otwiera, że więcej mówi, jest bardziej zaangażowana, że daje z siebie więcej energii niż zwykle, jest taka bardziej zadziorna, delikatnie bardziej agresywna niż na co dzień, to jest to jakiś znak, że możesz jej się podobać. Natomiast w, w przypadku mężczyzn testosteron spada i dzięki temu panowie są wobec nas bardziej delikatni. I teraz analogicznie, jeżeli znasz danego mężczyznę i wiesz, że on na co dzień nie jest delikatnym facetem, a przy tobie staje się właśnie taki, jest też opiekuńczy, chce ci pomagać, jest troskliwy, jest dużo spokojniejszy, to może być oznaka, że mu się właśnie podobasz, bo ten spadek testosteronu tak się właśnie objawia w jego zachowaniu. W późniejszym etapie zakochania mamy też wzrost oksytocyny w naszym organizmie, ale to pojawia się już w momencie, kiedy mamy tak zwaną intymność, kiedy już się lepiej poznajemy, kiedy dowiadujemy się czegoś o sobie i kiedy się dotykamy. Bo uwaga, oksytocyna jest takim hormonem przytulania. Ona powstaje pod wpływem dotyku i dzięki niej czujemy się przy drugim człowieku bezpieczniej. Ona nazywana jest też hormonem bliskości. Kiedy wytwarza się w naszym organizmie, to tworzymy z drugą osobą więzi. No i teraz pomyślmy, dotyk, więź, dotyk, bliskość. Tutaj ważna informacja dla Was wszystkich. Kiedy zdecydujecie się już na nawiązanie takiej bliskiej, um, intymnej relacji seksualnej, no to musicie liczyć się z tym, że w Waszych organizmach wytworzy się właśnie większa ilość tej oksytocyny i to sprawi, że Wasz partner stanie się Wam wyjątkowo bliski i zaczniecie na przykład patrzeć na niego zupełnie inaczej. I wcześniej, przed tym aktem, mogliście dostrzegać pewne jego wady, pewne zachowania, które się Wam nie podobały, natomiast po tym to już nie jest tak wyraźne. Zakładacie pewne różowe okulary na nos. A czy ten proces zakochania, w którym czujemy się tak wspaniale, czujemy tą euforię, radość, mamy więcej energii, czy on może trwać zawsze? Czy możemy przedłużyć go w jakiś sposób z konkretną osobą? Czy może być tak, że on nie wygaśnie?
No natura tak mądrze o tym pomyślała, yy, że jednak ograniczyła w czasie ten proces do mniej więcej dwóch lat, średnio jest to do około osiemnastu do trzydziestu czterech miesięcy i yy, zrobiła nam tak naprawdę przysługę, dlatego że gdybyśmy cały czas byli pod wpływem tych hormonów, czyli na przykład adrenaliny, to zwyczajnie byśmy się wykończyli, najprawdopodobniej moglibyśmy tego nie przeżyć. Już nie mówiąc o tym, że tak bardzo skoncentrowani na obiekcie naszych westchnień, na naszym romantycznym uniesieniu, zaniedbalibyśmy inne obszary naszego życia, a przecież musimy jakoś funkcjonować, musimy coś zjeść, musimy pójść do pracy, musimy zadbać chociażby o naszych bliskich z rodziny, o naszych przyjaciół, o nasz dom. No a będąc zakochanym, trochę to zaniedbujemy. Także ten okres tej takiej największej chemii, która niektórym szczególnie dobrze się kojarzy, jest faktycznie ograniczony. Na początek mamy bardzo duży wzrost, po czym mamy gwałtowny spadek, ale to wcale nie jest zła informacja, dlatego że to zakochanie przechodzi po prostu w bardziej dojrzałe stadia miłości. Następnie pojawia się taka miłość dojrzała, w której jest więcej intymności, ale nie rozumianej tylko i wyłącznie jako taka seksualność, bo to mamy bardziej w tym pierwszym etapie, ale bardziej jako takie otworzenie swojego świata dla drugiego człowieka i zobaczenie jego świata. Czyli mamy dostęp do siebie wzajemnie. Ja potrafię rozmawiać o swoich potrzebach i swoich emocjach, ale jestem też otwarta na to, by zrozumieć Twoje potrzeby i by te Twoje potrzeby realizować. To jest takie codzienne poznawanie siebie, poznawanie też swoich problemów, tego, nad czym warto, żebyśmy pracowali. To jest właśnie między innymi właśnie intymność. Natomiast drugi składnik takiej dojrzałej miłości to jest zobowiązanie, inaczej zaangażowanie. I dlatego ja często mówię o tym, że miłość taka prawdziwa i dojrzała jest tak naprawdę decyzją. Możemy racjonalnie, zgodnie z naszym sercem, ale i z logiką, yy, zadecydować, że chcemy przy kimś trwać, że chcemy z tym człowiekiem tworzyć historię swojego życia, nawet jeżeli te motylki w brzuchu, te emocje, które nam się podobały, już wygasły albo kiedy już są słabsze. I dojrzała osoba zdaje sobie z tego sprawę, że proces miłości właśnie tak wygląda. Na początku mamy wielki wybuch, jak na początku świata, ale później to się uspokaja i przechodzimy do kolejnych etapów, które pozwalają nam tak naprawdę Normalnie funkcjonować i coś budować z tym drugim człowiekiem. Niestety niektóre osoby są uzależnione od tych hormonów w naszym organizmie, od tej adrenaliny, od tej dopaminy. Tęsknią za tym i dlatego nie są w stanie utrzymać związku dłuższego niż dwa lata. I to są tacy skoczkowie matrymonialni. Kiedy te motyle w brzuchu opadają, to wydaje mi się, że uczucie się skończyło i czas zmienić obiekt. Natomiast z takim podejściem musicie być przygotowani na to, że nigdy się nie zatrzymacie. Dlatego, że przy każdej kolejnej osobie to może wyglądać podobnie. To nie oznacza, że nie możemy pracować nad budowaniem pożądania, namiętności w związku, w takiej dojrzałej, długotrwałej relacji. Natomiast to nigdy nie będzie wyglądało identycznie jak na samym początku, bo zwyczajnie byśmy się energetycznie wykończyli. Nasz organizm by tego nie przetrzymał. Więc natura naprawdę mądrze to skonstruowała i warto jej zaufać. Chciałabym Ci teraz opowiedzieć o eksperymencie holenderskich naukowców, którego wyniki być może zmienią Twoje postrzeganie miłości, zakochania, wyboru partnera i randkowania. Badacze postawili dwa pytania badawcze na początku. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czy jesteśmy w stanie prawidłowo określić to, czy podobamy się drugiej osobie, na przykład osobie, z którą jesteśmy na randce. Natomiast drugie pytanie dotyczyło tego, czy jeżeli zakochujemy się w kimś, jeżeli ktoś nam się podoba, to czy zachodzą jakieś zmiany właśnie w naszym organizmie i jakie są to zmiany. I y, naukowcy zakładali, że dojdzie do pewnego rodzaju synchronizacji na poziomie naszej mowy ciała, na poziomie naszej mimiki, czy też tonu głosu. I y, to jest całkiem racjonalne założenie, bo takie doniesienia mamy też z poprzednich badań, które były przeprowadzane w temacie. I my wiemy, że jeżeli się komuś podobamy, jeżeli ktoś nam się podoba, to zaczynamy się dostrajać na poziomie naszej mowy ciała i nawzajem się naśladować. By przeprowadzić to badanie, zaproszono stu czterdziestu uczestników i podzielono ich w siedemdziesiąt przypadkowo dobranych par. Warunek był taki, że musiały być to osoby, które są singlami w wieku od osiemnastu do trzydziestu siedmiu lat i są to osoby, które faktycznie poszukują miłości. Spotkania odbywały się w specjalnie przygotowanych do tego kabinach, a uczestnicy mieli na sobie sprzęt, który miał opomiarować zmiany w ich organizmie, na przykład zmiany na poziomie fizjologicznym. Mieli też specjalnie przygotowane okulary, które badały to, jak podąża ich wzrok w trakcie spotkania.
Samo badanie miało trzy rundy. Podczas pierwszej rundy uczestnicy w parach widzieli się tylko trzy sekundy, więc mamy tutaj tak naprawdę to pierwsze wrażenie i po tych trzech sekundach określali, czy podoba, czy druga osoba im się podoba w skali od zera do dziewięciu, na ile ona się im podoba w tej skali od zera do dziewięciu i następnie zbierane były dane z ich ciała, opomiarowanie i przechodzimy do rundy numer dwa. W rundzie numer dwa uczestnicy mieli dla siebie aż dwie minuty i podczas tych dwóch minut rozmawiali na dowolnie wybrany przez siebie temat. Po dwóch minutach ponawialiśmy procedurę, uczestnicy wypełniali ankietę, oceniali swojego rozmówcę w skali od zera do dziewięciu, jeżeli chodzi o jego atrakcyjność, no i również byli badani. No i w trzeciej rundzie mieli dla siebie również dwie minuty, ale w tym czasie nie rozmawiali ze sobą, tylko patrzyli się na siebie, patrzyli się sobie w oczy i po tej rundzie znów mieliśmy powtórzenie procedury, czyli ankieta, skala od zera do dziewięciu, no i opomiarowanie. Na koniec tej całej procedury um, zadawane im było pytanie, czy uważają, że są atrakcyjni dla drugiej strony, czy spodobali się drugiej stronie. I teraz mamy dwa zaskakujące wyniki z tego badania. Pierwsze, które może zmienić nasze spojrzenie na miłość, jest takie, że do synchronizacji owszem doszło, ale na zupełnie innym poziomie, na poziomie, który jest niezauważalny gołym okiem, na poziomie automatyzmów, na który nie mamy wpływu, czyli rytm naszego serca, tętno i to, w jaki sposób się pocimy. Okazało się, że ludzie, którzy się sobie podobają, synchronizują się na poziomie właśnie rytmu serca i pocą się w ten sam, podobny bardzo sposób. I na tym poziomie działają tak samo. Można to porównać do takiej melodii między dwojgiem ludzi, kiedy spotyka się, czyli ma, mamy jednego człowieka, mamy drugiego człowieka i mamy pewną falę dźwięku pomiędzy nimi i im bardziej są oni dostrojeni i synchronizowani, tym piękniejsza jest ta melodia. I oni są dla siebie bardziej atrakcyjni. Nie wiemy jednak, co jest, co było pierwsze, jajko czy kura. Czyli nie wiemy, czy jest tak, że mowa tutaj o takim właśnie dopasowaniu biologicznym, że mamy osoby gdzieś na ziemi, na świecie, które funkcjonują tak jak my, których wskaźniki fizjologiczne działają podobnie jak u nas i my, kiedy spotkamy te osoby, to automatycznie się w nich zakochujemy, są dla nas szczególnie atrakcyjne i to właśnie te osoby wybieramy. Czy też może jest inaczej, kiedy widzimy obiekt, który jest dla nas atrakcyjny, to wtedy synchronizujemy się ze sobą. To badanie nie odpowiedziało jeszcze na to pytanie i myślę, że odpowiedź na to pytanie zrewolucjonizowałaby rynek randek i postrzeganie miłości przez nas, więc liczę na to, że jak najszybciej ktoś na to pytanie mi odpowie. Natomiast drugie ważne pytanie, które zadali sobie naukowcy, jeżeli dobrze pamiętacie, dotyczyło tego, czy jesteśmy dobrymi predyktorami tego, czy jesteśmy dla kogoś atrakcyjni. No i okazało się, że nie do końca. Tylko połowa uczestników poprawnie odpowiedziała na to pytanie, czyli poprawnie określiła to, czy jest atrakcyjna dla swojego partnera. To nie jest dobry wynik. To oznacza, że nie jesteśmy dobrzy w takiego rodzaju statystyce, w przewidywaniu, czy jesteśmy dla kogoś atrakcyjni. I co więcej, drugi bardzo ciekawy wynik, my mamy tendencję do tego, by zakładać, że podobamy się komuś, kiedy on również nam się podoba. Im bardziej mm, atrakcyjna jest ta osoba dla nas, tym bardziej prawdopodobne jest to, że założymy, że również jesteśmy w jej typie. Natomiast okazuje się, że wcale tak nie musi być. No i tutaj mamy ogromną pułapkę randkową, przestrzeń do rozczarowań i do złamanych serc. Dlatego po raz kolejny na moim kanale podkreślam to, że na samym początku warto trochę zwolnić, warto przyjrzeć te, się tej danej osobie, warto zobaczyć, kim ten człowiek jest i czy warto w to inwestować. Chociażby dlatego, by nie mieć złamanego serca. Na początku mówiłam o tej chemii naszego organizmu, ale też z moich materiałów zapewne wiecie, że ta chemia nie musi być wcale taka przypadkowa. To znaczy możemy to wszystko poczuć przy kimś, który wca- kto wcale nie jest dla nas odpowiedni, ale kto jest, kto jest w jakiś sposób dla nas znajomy, kto przypomina nam na przykład kogoś z dzieciństwa, kto nie traktował nas dobrze, na przykład opiekuna, z którym nie mamy dobrych relacji, z którym mamy złe wspomnienia, jakiegoś byłego partnera. Więc to, że my przy kimś coś czujemy i że to wszystko na poziomie biologicznym się w nas uruchamia, to wcale nie oznacza, że to będzie najlepszy partner dla nas, więc to jest kolejny powód do tego, żeby na początku troszeczkę zwolnić, trochę się poprzyglądać i postanowić um, poznać tą drugą osobę. No i następny powód, dlaczego warto zwolnić, bo kiedy przekroczymy e, pewną sferę dotyku, no to może okazać się, że ta oksytocyna, która wyzwoliła się w naszym organizmie, sprawi, że my już nie będziemy w stanie obiektywnie ocenić tego drugiego człowieka i ocenić tego, jakim on jest właśnie człowiekiem, jak on traktuje innych ludzi, czy on będzie dobry w roli mojego partnera, być może w roli przyszłego mojego męża, ojca moich dzieci, przyjaciela dla moich przyjaciół i dla mojej rodziny. Kiedy założymy te różowe okulary, to będzie to zdecydowanie y, trudniejsze. Jeżeli ten film uznajesz za pomocny, to daj proszę łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to koniecznie to zrób. Subskrybuj mój kanał. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to w komentarzu napisz słowo miłość i ja dzięki temu będę wiedziała, że jesteś tutaj ze mną do samego końca. I dla osób, które wytrwały ze mną do samego końca, to mam taką informację, tak, będzie Black Friday także i u mnie, będzie w przyszłym tygodniu i będzie dotyczył on kursów online'owych, także orientujcie się, sprawdzajcie moją stronę w w w kropka julitta dębska kropka com. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!